<clears throat> Cześć, tu Sławomir. Kręcimy teledysk. Kameruj to, pokażę. Chodź. Piotrek to gitarzysta, trzyma kamerę. Mam aktorów z Polski. Wspaniałych. Jesteśmy. To jest polski aktor, polska gwiazda. Proszę bardzo, druga gwiazda.
W przeciwieństwie do kolegi.
Powiem wam, że to było moje siódme życzenie. Tutaj. Dokładnie. No i Krzysztof sobie je kurczaka elegancko. Jesteśmy z Krzysztofem, kręcimy teledysk. Cześć, tu Sławomir. <laughs> Jesteśmy, także czekajcie na to, co będzie. Kocham was. Kamerujesz to? To jest moja żona.
No tak się trafiło, no.
Kajra. No i siedzimy sobie. I co? Masz to w Polsce? Masz to w Polsce? Masz to w Polsce? Chcieliśmy w Polsce kręcić, ale jesteśmy za granicą. Po prostu... Bo nas stać, kurwa! <laughs> Jedziemy! Kochani!